Cześć wszystkim, witam Was w czwartym odcinku z The Sims 4. Dzisiaj nasza Julka sobie znalazła faceta. On jest w innym domu. No, obejrzymy sobie dom w trybie budowania. Pierw parter. Bo nie stylu, nie w tym stylu. Boże święty. Ja to muszę naprawdę zadbać o to. Nasza sypialnia, spoko, spoko, o ten. Nawet ładnie. Ja cię nie mogę. Pokaż wszystko. Czego niczego nie mam. Dobra. Tu jest wyposażenie ludzi. Nie wiem, to jest. O. Zawiesimy sobie lampki. Bo po prostu nasza Julka będzie już inną osobą. Tak. Dobra, zmienimy ściany tylko i będzie fajnie. Tu jest jadalnia, kolor brzoskwiniowy, taki był wtedy. Nie, nic się prawie nie zmieni. Poza tym, że są nowe meble. Ale jest to sam kolor ścian przecież. Płytki były jakie? Pamiętacie? Były takie. Sami zobaczcie, że te są lepsze niż tamte. Łazienka, to są takie dla gości. Dla gości, czyli dobra, taki będzie dla gości. To taki dla dziecka jakby. Na razie nie planujemy dzieci. Chociaż nawet. Dobra, to może być. Tylko musimy rozświetlić trochę to pomieszczenie. To jest pokój. Taki kolor. Patrzcie jak lepiej, nie? Jak to jest rozświetlone bardziej. Mam tylko 10 minut niestety, ale wiecie.
Napiszcie mi w komentarzach, jak byście zmienili ten dom, a ja to wszystko przyjmę. I może skorzystam z tych rad. Na pewno skorzystam z tych rad. O, tak powiem. Dobra. Fiolet, fiolet, fiolet. Taki o. Musi być też trochę nowoczesny, nie? A ten fiolet nie taki, nie jest taki, wiecie. No. Skończyliśmy. Zabierzemy się do pracy. Idź tutaj. Czekaj. Testing through. Czemu nie działa? Czekajcie raz. Testing hat true. Dobra. Idź tutaj w ogóle. Przenieś go tutaj. Jest, spoko. Pokaż naszą Julkę. Gdzie ty jesteś, kochanie? Tutaj widzę, że sobie grasz w Sims 2. To fajnie, że lubisz tą grę. I weź, postaraj się zmienić dziecko. Zobaczymy, zrobię zdjęcie. Jak się ucieszyła. Wyciągnij świeczki i stwórz romantyczny nastrój. Don oraz Hario i Julia Promyczek figlują po raz pierwszy. Pokażcie, pokażcie to. O, w tym pokoju fajnie. Czekajcie, stop. Chodź tu. O, jak ja. Wiem, że jesteś mega głodna, ale wiesz, jesteś młodą dorosłą. I tak, weź, poproś o zostanie dziewczyną. Boże, to ty... Poproś o zostanie chłopakiem? Jak oni nie są...
Modyfikuj stwórz Sima, bo ja już nie potrafię z takimi stylami pracować. Grać, to znaczy w menu opcje możesz zmienić ustawienia kamery. O Boże, jaki brzydki.
Ubadubre. Ooh. Sepene. Marsha? Sana Benchwi Sturbe.
Padaj. Don. Mhm. Dobra, czyli Julia, nie wiem. No po prostu jestem... Po prostu ten Don nie jest dla niej przeznaczony. Nie wiem, czy nawet będzie jego dziewczyną. Mówi się trudno, ale ja chciałam stworzyć sobie rodzinkę. Ci też nie będą małżeństwem. Porozmawiaj w ogóle. Porozmawiaj, idź zjedz coś i idź do łazienki, do niej coś. A potem sprawdź, czy jesteś w ciąży i to będzie tyle naszego odcinka. Mhm. Czekajcie sobie zdjęcie. Mhm. Nie, gdzie jest ta łazienka? Może łazienki nie ma? To mi chodziło. Weź sprawdź, czy w ciąży jesteś. Szybko! Jest! W ciąży jest to! Weź się ubierz. Codzienny. Zmień styl codzienny. I na przykład cycek. Dobra. I brzuszek. To.